Jak mogą Państwo zauważyć, obraz jest również bardzo piękny. Pokazuje taki niecodzienny, można powiedzieć, widok plaży. Myślę, że dla wielu mógłby być on codzienny, ale ma w sobie coś niecodziennego, a mianowicie to, że jest wieczny, ponieważ jest umieszczony na płótnie. I tego widoku plaży nikt nigdy nam nie ukradnie. Myślę, że do właśnie takiego obrazu postarałem się ze swoim wierszem i odda to, co obraz ten ma do przekazania. Na plaży. Obudziłem się jak zwykle na plaży. Przechodząc piaszczystym brzegiem wśród zieleni i błękitów, nie czekałem, aż się zdarzy. Serce moje szybciej biło, oddech zaś marzył. Wielość zdarzeń odmieniły drewniane płotki, pokazując, co znaczy przemijanie. Piasek przelatuje tak zgrabnie przez palce. Błogość, cisza, szczęście. Obudziłem się jak zwykle na plaży, magicznie uchwyconej w żywym kadrze prawdziwego mistrza pędzla. I nieważne, co się zdarzy. Ważne, że jestem właśnie na tej plaży. Dziękuję bardzo.